Cześć, tu Rafał Cyrański z agencji SEO FunkyMedia. Dzisiaj opowiem, dlaczego Twoi konkurenci potrafią wygrywać tylko dlatego, że o nich się mówi, a o Tobie prawie wcale. Masz dobrą usługę, dowozisz wyniki, klienci są zadowoleni, a mimo tego w Google, w artykułach, w social media i w rozmowach branżowych ciągle przewijają się te same nazwy firm. Bardzo często nie dlatego, że są lepsi, tylko dlatego, że mają coś, czego ty jeszcze nie masz. Silnie zbudowane brand mentions, czyli wzmianki o marce. Konkurencja pojawia się w artykułach, wywiadach, rankingach top 10 firm, w recenzjach, opiniach, postach na LinkedIn, w dyskusjach na grupach i forach. Z perspektywy ludzi, Google i AI wygląda to tak. Skoro ta marka ciągle się powtarza, to pewnie jest ważnym graczem w branży. Twoja firma może być równie dobra, ale jeśli nikt o tobie nie wspomina, jesteś dla algorytmów i użytkowników po prostu mniej widoczny. Marka, o której mówią inni, zyskuje trzy rzeczy naraz. Zaufanie klientów, lepszy obraz w oczach Google i rozpoznawalność w systemach AI, które potrzebują takich wzmianek, żeby w ogóle zacząć kojarzyć firmę z daną branżą. I właśnie dlatego konkurenci są wszędzie, a ciebie trudno znaleźć. Nie dlatego, że jesteś słabszy, tylko dlatego, że nie ma cię w rozmowach. Dobra wiadomość jest taka, że to da się zmienić. Trzeba zacząć świadomie budować obecność marki poza własną stroną www. W treściach, wywiadach, recenzjach, social media i partnerstwach. Tak, żeby nazwa twojej firmy z czasem zaczęła brzmieć tak samo znajomo, jak dziś brzmi nazwa konkurencji. Jeśli chcesz, żebyśmy sprawdzili, jak wyglądasz na tle konkurentów i co trzeba zrobić, żeby wreszcie zaczęto mówić o twojej marce, odezwij się do nas w FunkyMedia. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za uwagę, subskrybuj kanał FunkyMedia. Mówił Rafał Cyrański. Do zobaczenia.